Chcesz, żeby każda laska dawała ci numer telefonu? Masz ochotę bez problemu zdobywać zaufanie każdej napotkanej osoby? Nie ma takiej opcji. To nie tutaj i nigdzie indziej. Nie. Tu nie znajdziesz na te pytanie odpowiedzi manipulatorze, bo nie ma narzędzia, które da ci 100% pewność i skuteczność. Ale szanse możesz zwiększyć. Cześć! Witajcie na moim kanale. Też ziewnęliście? Część osób tak, więc coś nas łączy. A co? Neurony lustrzane. Dziś zajmiemy się techniką, która może całkowicie odmienić sposób, w jaki nawiązujecie relacje i budujecie zaufanie. Mowa o tak zwanym dopasowaniu.
Jeden problem z terapeutami. Jest taki zabieg w manipulacji jak mirroring, czyli ktoś robi lustrzane odbicie twojej postury, żeby zyskać twoją sympatię. Ja siedzę sobie u terapeutki, gadam, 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 zmieniam nogę i widzę, że ona też zmieniła i mam takie, czy ona mi robi mirroring? Sprawdzam ją, zmieniła. <laughs> O ty kurwo, rób mirroring.
Jeżeli ja uśmiecham się do kogoś, to w mózgu tej osoby, która mnie obserwuje, pojawiają się pobudzenia w obszarach, które byłyby też pobudzane, gdyby to sama osoba się uśmiechała. Nasze mózgi symulują to, co widzą. Grasz w piłkę, strzelasz gole, choć tak naprawdę oglądasz mecz. Albo żyjesz luksusowym życiem, choć tak naprawdę oglądasz życie influencerów na Instagramie. Lewandowska, Wersow, Andziaks
Przesyłeczka urodzinowa dla Marty Drohonowicz, przesyłeczka.
i tak dalej. Wpadnij na mój Instagram. Jak chcesz troszkę poemulować sobie mojego życia, osoby analizującej mowę ciała, tworzącej dobre wrażenie, może nie idealne, jakieś super, ale szczere, to wchodź na mój Instagram. Dawaj teraz. Dopasowanie to podstawowa technika w NLP, czyli programowaniu neurolingwistycznym i pozwala zbliżyć się do drugiej osoby. Trochę tak jak w Simsach. Dzięki podobnym zachowaniom i zainteresowaniom pojawi się plusik nad głową, a potem kto wie, do czego dojdzie. Graliście w Simsy? Chodźcie zobaczyć, jak to działa. Zacytuję coś z Biblii NLP. Kontrowersyjne, nie? Biblia, jak można inną książkę nazywać Biblia? Przecież Biblia to tylko Biblia. Improwizując w oparciu o podane wskazówki. Dr Milton Erickson opowiada o swoim kliencie, dziecku autystycznym. Wprowadziła dziewczynkę. Przedstawiła dziewczynkę mnie oraz mnie dziewczynce. Dziewczynka wydała kilka dziwnych dźwięków, a więc i ja odpowiedziałem za pomocą dziwnych dźwięków. I tak razem pochrząkiwaliśmy i pomrukiwaliśmy, piszczeliśmy i skrzeczeliśmy przez około pół godziny.
A potem dziewczynka odpowiedziała na kilka prostych pytań i natychmiast wróciła do swojego autystycznego zachowania. Naprawdę dobrze się razem bawiliśmy, pochrząkując i pomrukując, piszcząc i skrzecząc do siebie. A potem zabrała pacjentkę z powrotem do szpitala. W nocy wyszła z nią na spacer. Później powiedziała mi, ta dziewczyna prawie urwała mi rękę, tak ciągnęła mnie w stronę ulicy. Chciała się zobaczyć z tobą. Jedynym człowiekiem, który naprawdę potrafi mówić w jej języku. Wyobraź sobie, że inni ludzie dzięki dopasowaniu również tak do ciebie będą lgnąć. Tacy i tacy. Weźmy taką sytuację. Jestem kelnerem i chcę zdobyć sympatię kucharza Kamila, który jest duszą towarzystwa i ma duży szacunek w restauracji. Dopasowywanie może trwać dłużej niż chwila, dlatego uzbrajam się w cierpliwość. U mnie wygląda to następująco. Po pierwsze, najpierw na poziomie werbalnym staram się porozumieć. Zaczynam używać podobnego słownictwa i systemu reprezentacyjnego. Po drugie, naśladuję reakcję, na przykład zaskoczenie, śmiech bądź smutek. Robię to subtelnie, aby nie narazić się na małpowanie. Mam na uwadze, że niektórzy nie lubią potakiwaczy. Okazuję współczucie i wsparcie, gdy wymaga tego sytuacja. Jednocześnie jestem czujny i obserwuję, czy MasterChef nie ciśnie ze mnie łacha, bo to byłaby gorycz nie do przeżycia. Po trzecie, gdy widzę, że mam uwagę Kamila, darzy mnie sympatią i czasami sam rozpoczyna rozmowę, zabieram się do testu. Po czwarte, podczas rozmowy odwzorowuję Kamila w sposób subtelny. On gestykuluje wysoko, ja po kilku sekundach również. On odchyla się na krześle, robię to samo po 3 sekundach. Po nieokreślonym czasie zaczynam się uśmiechać w rozmowie. Jeśli widzę u niego uśmiech, kontynuuję test. Sięgam po szklankę z wodą, a on po butelkę z kolą. Teraz wiem, że jesteśmy w harmonii i zaczynam prowadzić w tej rozmowie. A z tej pozycji do uzyskania numeru telefonu chcesz, żeby każda laska dawała ci numer telefonu? Jest o wiele bliżej niż przed wykonaniem tych kroków. Czym w ogóle jest dopasowywanie? Jest to wzorzec, a upraszczając sposób myślenia, którego możesz używać dosłownie wszędzie. Pomaga dopasować się do modelu świata drugiej osoby. Kiedy to robisz, lepiej będziesz rozumieć jej punkt widzenia i przede wszystkim nawiążesz świetny kontakt. A jeśli druga strona to odczuje, że macie wspólny język, to podświadomie wzmocni to waszą relację. I zaznaczam, nie ma jednego uniwersalnego rozwiązania. Możesz eksperymentować i podążać za intuicją.
Wspomnę tylko, że posługiwał się nią Milton Hylland Erickson, ten, o którym wcześniej wspomniałem w swojej pracy, bardzo dobry hipnoterapeuta kliniczny. Między innymi o dopasowywaniu będzie więcej w książce, którą dla Was przygotowuję. Podsyłam w opisie filmu link, zapisz się do listy, aby nie przegapić istotnych informacji oraz daty premiery. Ten podręcznik będzie zawierał wiele technik związanych z mową ciała, obserwowaniem, pierwszym wrażeniem i wykrywaniem kłamstwa. W dzieciństwie uczysz się, że będąc podobnym jesteś akceptowanym. Należysz do grupy, z którą możesz się utożsamiać. Wszelkie odstępstwa od normy mogą powodować wykluczenie i trudne emocje. Dlatego w przedszkolu dziecko o innym kolorze skóry może mieć trudniej, a w średniej szkole z inną orientacją seksualną. W dużych miastach chyba jest łatwiej, ale na przykład u nas na Podhalu w średniej szkole koledzy z małych miejscowości nawet nie mieli wsparcia od rodziny, gdy dowiedzieli się, że syn jest. Trudny temat. Podobne równa się bezpieczne. Ty, wykonując subtelnie podobne ruchy ciała, używając odpowiedniej intonacji oraz używając słów, stajesz się podobny do innych, a przez to bliższy. Nie do przesady, ale o tym później. W dużej mierze odpowiadają za to neurony lustrzane. W 1996 roku zostały przeprowadzone badania. Naukowcy jedli banany na oczach małp i neurony w ich mózgu, wiadomo, małp, się uaktywniały. Miały one odbijać jak lustro nie tylko zachowania, ale również emocje innych. Podobno muszą przejść przez system wzrokowy, ale w niektórych książkach czytam, że również dźwięk śmiechu podłożony w sitcomach czy programach, jak u Kuby Wojewódzkiego, również to wywołuje. <laughs> Na przykład nie wiesz, czy się śmiać? Producenci ci pomogą. To nie ma nic z tym wspólnego, ale uwielbiam ten film i chciałem to tu wrzucić. Przede wszystkim używasz podobnej mowy ciała oraz sposobu mówienia. Poćwicz w kolejce do dentysty, żeby ostatecznie zaszaleć na rozmowie o pracę. Kilka rad. Przekazujesz komunikaty werbalnie i niewerbalnie w podobny sposób. Jeśli widzisz poprawianie okularów, nie musisz robić tego samego. Możesz na przykład przeczesać włosy. Po drugie, jeśli nie widzisz pola do naśladowania, możesz zdradzić o sobie kilka ciekawych faktów, wtrącając je w rozmowie. U mnie to ostatnio zadziałało, ponieważ ustalając szczegóły szkolenia przez telefon, więc mowa ciała odpada, wspomniałem, że muszę doliczyć dojazd z Zakopanego do ceny. Zamiast oburzenia klienta zdobyłem świetny temat do rozmowy i dodatkową sympatię, bo akurat tak się trafiło, że klient bardzo lubi te strony. Ale pamiętaj o trosce. Jeśli żerujesz na innych i zależy ci na tym, aby nachapać swoje ego lub kieszenie, szybko to wyjdzie na jaw. Po trzecie, odwzorowuj główny system reprezentacyjny. Nie będę o tym się zbytnio rozwijał, ale zwróć uwagę na to, że każdy z nas posługuje się głównie albo wzrokiem, albo słuchem, czy też czuciem, czyli kinestetyką. I jeżeli ktoś mówi na przykład nie widzę tego, to nie używaj innego systemu reprezentacyjnego, tylko Posłuż się tym, który on ma. Więc jeżeli on mówi, ja tego nie widzę, to powiedz, zaraz ci wszystko pokażę. Jeżeli ktoś mówi, nie mogę tego znieść, mam tyle rzeczy na głowie, to może warto by było mu powiedzieć, zaraz zdejmę to z twoich barków. Nie wiem, no tak na gorąco rzucam, ale chodzi mi o to, żeby jeżeli ktoś mówi słowami związanymi ze wzrokiem, to używaj słów związanych ze wzrokiem. Kolejna sprawa, rób to najpierw bardzo subtelnie. Więcej obserwacji niż działania, czyli tak delikatnie. Najpierw obserwuj i wykonaj jeden drobny gest, powiedzmy w ciągu rozmowy, w następnej rozmowie zrób dwa gesty i tak dalej. Możesz posuwać się wyłapując granice, kiedy zacznie się robić dziwnie, ale nie tobie, a innym. Zaobserwuj odmienne zachowanie rozmówcy i ostrzegam, bo możesz się zdziwić, do jakiego stopnia musisz zrobić dziwne rzeczy, żeby ktokolwiek zareagował. Ludzie często są skupieni na swojej robocie, na tym, co się dzieje tam u nich w głowie, o swoich problemach, przez co ignorują kompletnie to, co się dzieje dookoła nich. Wielokrotnie byłem świadkiem rozmowy albo i nawet uczestnikiem, że ja mówię o A, a ta osoba zupełnie o czymś całkowicie innym. Co najlepsze, dogadywała się świetnie. Kolejna sprawa, możesz to robić odnosząc się do wcześniejszych wypowiedzi rozmówcy, tak jak akurat w tym stand-upie.
A co u ciebie, Łukasz?
No u mnie bez zmian, ja sobie powoli żyję na wsi. Aktualnie już nie walczę z dzikami.
Wow, ale wygrałeś walkę, czy poddałeś się?
Nie, poddałem się już. Już nie ma sensu.
Czyli masz nowych współlokatorów.
Zaorały cię. Nie, po prostu zamówiłem geodetę i będę się grodził, bo już... Jak będą przeskakiwać ogrodzenie, to już nie wiem, co będzie.
I 5 minut później używasz tego samego, co było wcześniej.
Ale zrozumiałem, że nie powinien iść tą drogą, jak zobaczyłem, że jest obszar, który należy do lotniska i jest ogrodzony siatką, taką chyba przeciwko dzikom. Bardzo dobra siatka to była.
Masz wspólny mianownik, temat, język, super. Gdy zachodzi pełne odzwierciedlenie, druga strona może wykonać podobne ruchy co ty, choćby sięgając po wodę czy używając podobnego akcentu. Zastanawiasz się być może, gdzie to ćwiczyć, więc mówię, że w miarę możliwości, jeżeli masz chęci, dosłownie wszędzie. W kolejce na poczcie, na pani, która tam jest po drugiej stronie tej szyby, możesz to robić wśród znajomych albo jak jesteś w pracy. To jest mniej więcej tak, być może oglądałeś, nie wiem, serial Peaky Blinders albo Breaking Bad, albo jakiś inny swój wybrany i bardzo utożsamiasz się z głównym bohaterem. Był taki trend jakiś czas temu na TikToku, że ktoś nagrywał się w lustrze i pierwszy dzień oglądania Peaky Blinders, potem piąty dzień oglądania Peaky Blinders, bo zaczynasz przyjmować chociażby akcent, nie? I potem o 25 dzień oglądania Peaky Blinders, bo powiedzmy, że ja teraz naśladuję ten charakterystyczny sposób mówienia w Peaky Blinders, jeżeli ktoś by nie zrozumiał. Jak utożsamiasz się z kimś, ktoś ci się podoba, służy ci przebywanie z tą osobą, czy też oglądanie jej, to przejmujesz to mimowolnie, chętnie, podświadomie. I ważne jest, żeby gdzieś to miarowo ogarnąć, tak, żeby wyczuć normę. Polecam miejsca, w których ktoś cię kompletnie nie zna. Ja mam taką sytuację ze swojego życia. Byłem na takim festiwalu wibracji i tam sobie kupiłem szarawary. Takie oto spodnie. I gdy szedłem do fryzjera, gdzie kompletnie nikt mnie nie znał, no to tak pewnie spojrzeli, okej, ma jakieś dziwne spodnie, niech będzie. Ale jak już spotkałem się ze swoim serdecznym przyjacielem Kasprem, szliśmy na squasha, to mówi, o fajnie, gównoworki, śmiesznie, śmiesznie. I to właśnie też jakoś wpłynęło na mnie, taką miałem obserwację, że jak kogoś znasz, to ktoś prędzej coś wyłapie. Wiem, że to nie jest taki adekwatny 1 do 1 przykład dopasowywania, ale chciałbym, żebyś zwrócił na to uwagę pod tym kątem, że do obcych ludzi łatwiej jest się dopasowywać niż do tych bliskich, co nie zmienia faktu, że na tych i na tych możesz w zupełności no tam eksperymentować. I tak jeszcze przy okazji wrzucę, że tak jak zostałem wystawiony na próbę, o gównoworki, gównoworki, to zastanów się, czy będziesz miał na tyle dystansu, żeby powiedzieć, no tak, chcesz coś dorzucić od siebie, albo może chcesz w nich pochodzić, nie wiem, zażartować sobie, śmiesznie, nieśmiesznie, ale w każdym razie brniesz w tą historię swojego znajomego, czy bardziej powiesz, to wcale nie są takie spodnie, a daj spokój, bo wtedy pokażesz, że nie masz dystansu ani do tych spodni, ani do siebie, ani do tej całej rozmowy. Jak to cię przejmie, to pokazujesz, że tracisz kontrolę nad spotkaniem, a tego ci nie życzę. Ja na przykład, to inna już sprawa, ja na przykład obserwuję czyjś oddech i staram się dostroić. Może to jest trochę creepy, ale jak Aga idzie spać, już dawno tego nie robiłem, ale to jest mój świetny taki ulubiony przykład, że jak śpi, to tak obserwuję, jak oddycha, nie? I tak patrzę i leżymy w łóżku, nie? <laughs> To jest śmieszne. Dobra, a na co uważać? To też jest istotne. Przede wszystkim, żeby nie siać takiego plagiatu 1 do 1. Nie naśladuj jak w lustrze dosłownie 1 do 1, że ktoś podnosi rękę, to ty tą samą i patrzysz mu na rękę, okej, zgiął tak palec, to ja też tak zrobię. Absolutnie nie. Dobrze jest to robić z lekkim opóźnieniem i w subtelny sposób. Kiedy zauważysz, że na samym początku na pewno będziesz się czuć cringe'owo, że co ty w ogóle robisz i absolutnie dziwnie się czujesz, ale obiecuję ci, że spokojne gesty, pojedyncze rzeczy, czy spojrzenie nawet w którąś stronę ktoś spojrzy, to ty też daj przestrzeni w tej rozmowie i też spójrz gdzieś na bok w podobne miejsce. Pomoże to w całej rozmowie. Nie będę teraz odbierał. Kolejna sprawa, używanie nieumiejętnie intonacji. No, to jest coś, co bardzo łatwo wyłapać. Zwracam na to uwagę często na Podhalu, tu gdzie mieszkam, że powiedzmy ktoś przyjeżdża na weekend do Zakopanego i od razu będzie mówić: hej, panoczku, będziemy teraz grali, hej! No to już i ta intonacja i to nieumiejętne używanie tych słów powoduje gulę u mnie, a co dopiero u takich rodowitych górali. Dlatego uważam, że Mega subtelne ruchy więcej zdziałają niż jakieś rozstrojone działania. Okej. Niektórzy mówią, że to na nich nie działa. Zdarza się taki tekst, że na mnie to dopasowanie nie działa i że jak ktoś, widzę, że ktoś coś takiego robi, to ja już od razu automatycznie się zamykam i mnie to denerwuje, ja tej osobie nie zaufam. Masz do tego prawo, w zupełności to rozumiem. Ja widzę to ze swojej perspektywy, że chcę zbudować, przykładowo nie mam jakiegoś interesu szczególnego, żeby z Wojtkiem, nie wiem, przymilić się do niego, ale chcę, żeby dobrze nam się rozmawiało i chciałbym, żebyśmy raz na jakiś czas, kiedy się spotkamy, żeby to była taka swobodna rozmowa. I jeżeli mnie to dużo nie kosztuje, żeby dopasować się do jego stylu, to po prostu to robię i nie czuję w tym nic sztucznego. Jeżeli ta osoba czuje, no to też, jeżeli mi zwróci uwagę, to powiem: okej, dobra, chciałem tylko, żeby nam się lepiej dogadywało, ale jeżeli czujesz, że to jest źle, to nie będę tego robić przy tobie. I chill, nie? Koniec tematu. Świat się nie zawalił. Ostatnia sprawa, no w sumie krytyczne podejście, żeby tutaj podchodzić z taką większą ilością ciekawości, żeby nie myśleć, o koniec świata, ja teraz muszę robić to jakoś taką procedurą, instrukcją z IKEA. Absolutnie nie. Eksperymentuj, próbuj jednego, pomiń drugie, spróbuj trzeci punkt, pomiń czwarty. Baw się tym wszystkim i zobacz, jak to wpływa na ciebie oraz na twoich rozmówców. Słowem zakończenia pamiętaj, aby odwiedzić też stronę edu.gladyszek.pl. Na Black Friday przygotowuję specjalną ofertę z dużą zniżką dla widzów kanału Między Słowami, kurs online oraz szkolenia stacjonarne w super cenie. Wpadnij!
Game over.